Cześć moi drodzy, witajcie, czwórka z tej strony i witam was serdecznie w kolejnym odcinku Czwórki po godzinach, czyli serii, w której gram w gry, bo gry są fajne. <laughs> A tak serio to mm, zwykle pokazuję wam gry, w które grałam i które kocham i uwielbiam. Ostatnio była Terraria, a to jest Super Meat Boy. W Super Meat Boya nie grałam, ale za to wiem, że jest trochę takich gier, które powinnam zagrać, bo są to jakiegoś rodzaju klasyki i Super Meat Boy jest jednym z nich. Dlatego dzisiaj przy was spróbuję. Ludzie mówią, że nie jestem dobra w platformówkach. To jest prawda. <laughs> e, Okej. Przeszłam kilka etapów, żeby nie było, że jestem takim totalnym lamusem. E, więc zobaczymy, co będzie dalej. Pam, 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 pam. Idziemy, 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 idziemy i... Etap szesnasty. Uuu. Huhu. Dobra, na razie jest prosto. Moim generalnym problemem jest to, żeby we właściwy sposób to wszystko... O, proszę. A, nie, to był prosty etap. Moim generalnym problemem jest to, żeby to w jakiś sposób ładny i prosty yy, synchronizować. Okej, to nas nie zabija tutaj na dole. Fajnie. Fuck, prawie. <laughs> Haha. Ale nie udało mu się go mnie zabić. Ups, ups. Nie wiem, na jakiej zasadzie jest to, że kiedy on spada, kiedy nie spada. Teraz tak, muszę stąd skoczyć na tą wysepkę. I z tej wysepki do... Yeah! Nie, no jest super, spoko. Widzicie, nie jest tak źle. Zapomnijcie. Ups! Okej. Fuck you. Dobra, jeszcze raz. Tu nam nic nie grozi. Tu nam też nic nie grozi. Fuck you! A, <laughs> czwórka, skup się. Teraz. Teraz. Dobrze. I ostatni skok. Dałaś radę. Jest super. Generalnie rozumiem, dlaczego ta gra może się podobać, ponieważ po pierwsze jest... E, sterowanie, mimo że nie jest najłatwiejsze i na początku miałam z nim duży problem, to ma bardzo fajny feeling, takiego lekko bezwładu ciała, który jest jednak w pewien sposób sterowalny. Znaczy ja mogę tak po prostu sobie... Jebut! Pięknie, to był dobry pomysł. Teraz tak, muszę to przeskoczyć, kiedy... Teraz. Dobra. I teraz przydałoby się wskoczyć tutaj na górę, ale tak leciutko. Leciutko Meat Boy. Dobra. Przeskoczyć. Fuck. Teraz rozpędu... Fuck it. Nieważne.
Dobra, wyszło. Teraz na górę. Bardzo przepraszam, jeżeli będziecie słyszeć, że mój pad trochę skrzypi. Ostatnio musiałam wymienić pada. I do tej pory miałam pada Razera, który... którym nie czułam w ogóle różnicy. Jak się przesiadłam z normalnego Xboxowego pada na pad Razerowski, to w ogóle nie czułam różnicy. Ale za to w drugą stronę, jak musiałam oddać pad Razerowski i przesiąść się z powrotem na taki zwykły, o Jezus Maria, to jest gra dla samobójców. Dobra. A, <laughs> dam radę. Z drugiej strony, jak przesiadłam się z Razerowskiego z powrotem na Xboxowy po kilku dobrych, ładnych latach... Au. Ładnych latach użytkowa... Au. Użytkowania. O Jezus Maria, to trzeba przeskakiwać pionowo. Fuck you. <laughs> To teraz czuję różnicę i generalny plastik, który jest w pewien sposób no, wykorzystany w tym padzie Microsoftowym, strasznie mnie drażni aktualnie. Au! Jak ja mam to zrobić? Pewnie muszę zrobić jakąś mega ewolucję. Fuck you. Dobra, czekajcie. Czekajcie. Epa. Dobra, poszło. Czy teraz pewnie muszę zrobić coś takiego? Nie! Goddammit. Nie wiem, co mam zrobić, ale coś wymyślę. Przecież to nie będzie tak, że ja... Fuck it. Hmm. Co to zrobić? Jak to zrobić? Znaczy, wydaje mi się, że mam pomysł. Au. <laughs> Wiecie co, ale to jest też fajne, jak on się rozpada. <laughs> Mm, ja wiem, że to jest gra, którą, która prowadzi do pewnego rodzaju zdenerwowania. To są tytuły, które wkurwiają. Dobra. I proszę Państwa, pięknie. Okej, co dalej? <gasps> No! Orzesz! Orzesz, jak ja mam to przejść? Chciałam powiedzieć, że e, to są tytuły, które chyba normalnie ludzi mają wkurzać, ale ja jestem całkiem odporna na coś takiego. W sensie, rzadko aż tak się irytuję grą. Chyba że to akurat jest Daisy. Daisy mnie irytuje bardzo. Ale teraz trzeba to wymyśleć. Dobra, udało się.
Teraz przeskoczyć do dołu. I jestem! A, pięknie. I teraz wszystkich zabiłoby to ostrze, ale nie myślimy już o tym. Wow. Ojej, ilu ja ich biednych zabiłam tutaj. <laughs> Zarąbiste. Strasznie mi się podoba. Czy to jest teraz boss? Nie, serio? Wow! Wielka animacja, która wygląda jak flashowa gierka. Pewnie była nią kiedyś. Uhu! Co się dzieje? Co się dzieje? Ogień. Przerażenie. Przyciski. Samochód. O, coś gorszego niż samochód. Auć! Bożeż! On mnie goni! To o to w tym chodzi. Dobra. Ale ja dam radę. Bożeż, fuck. Uuu. Przepraszam, czy... A nie! <laughs> Dobra, jeszcze raz. I dobra. I teraz... No szybko. Fuck it. Biegniemy. Biegniemy, biegniemy. <laughs> Rozumiem, dlaczego ta gra może się podobać. Mimo że w zasadzie powinna wkurwiać i to tak naprawdę ostro, to jest strasznie przyjemna. W sensie nie rozumiem, o co chodzi. Znaczy możliwe, że to moje jakieś masochistyczne e, skłonności, ale nawet kolejne podejścia mnie w tej chwili nie zrażają. Ale to wy pewnie znacie tą produkcję lepiej. Może potem się robi jeszcze bardziej sadystycznie. Nie wiem, jak to przejść. Znaczy, trzeba to dobrze zsynchronizować. Lecim. Fajne jest to, że on ma różne długości skoku, a właściwie wysokości skoku, w zależności od tego, jak długo... A, i przytrzymałam na przycisk od skoku. Przez co mogę robić małe podskoczki i długie łuki, które mi nie pomogły w tym wypadku. Ale chodziło o coś takiego. O, właśnie. Pięknie. Raz, dwa, trzy. Przechodzimy. Dobra. I teraz etap, który nam się bardzo nie podoba. Co ja tu kurwa mam zrobić? Fuck! <laughs> Zarąbiste. Um, nie wiem, czy przejdziemy tego bossa w tym odcinku. <laughs> um, nie mam pojęcia. Ale muszę przyznać, że bardzo się cieszę, że spróbowałam tej gry. Wow! Czwórka po godzinach będzie też serią, w których będziemy próbować produkcji po raz pierwszy. O. Ja coś przeszłam. Ja pierdzielę. No już, nie, no nie, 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 stary. No nie tak miało być. Czy przeszłam tamto totalnym fartem, więc jakbyś mógł jednak... Dobra.
<laughs> Teraz też przeszłam to totalnym fartem. Fuck. Fuck it. Yo! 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 O co chodzi z tymi wiewiórkami, które się... Fuck it. Mam wrażenie, że tam trzeba biec do przodu i się nie zastanawiać. <laughs> Jeżeli się uda, to się uda. Jak się nie uda, to sorry. Um, o co chodzi z tymi wiewiórkami, które się poświęcają i... Fuck. I, i, i mu pod, pod nóż podchodzą. Znaczy... <laughs> Nie mam nic przeciwko tym wiewiórkom. Dobre wiewiórki. Ui! Fajna muzyka jest. Mówiłam już to, że jest fajna muzyka? Dobra. A, bo tu jest bardzo nisko strop. Trzeba coś wykombinować. Ja, źle. Niestety za blisko jest już ten robot. Nie wiem, jak go zwolnić, że tak powiem. O! A, przecież ja mam tu sprint! Ja pierdzielę, ja nie wiedziałam, że ja mam sprint. Zapomniałam o sprintach. Bez kitu. Ta gra ma warstwy. Ta gra ma warstwy. O których ja nie wiedziałam. Dobra. Dobra. Fuck! No, to, to, to teraz zupełnie inna rozgrywka jest, jak czwórka zauważyła, że może sprintować. Idziemy! O Jezus Maria. Ha, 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 ty, ha, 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 ha. Dam radę. <laughs> O, zajęło mi to może czterysta razy? trzysta przynajmniej. O nie! Zabrał mi dziewczynę. <gasps> O nie! O nie, i smutna muzyka. Tyle biednych wiewiórek poświęciło się, abym mogła dokończyć ten level. Hmm. O, ojoj. <laughs> Okej, super. Okej. Moi drodzy, mam wrażenie, że w takim razie to wszystko, co chciałabym wam zaprezentować dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się podobało, mimo że kaleczyłam tą grę okropnie. I dopiero na samym końcu zauważyłam, że przecież mogę sprintować. No ale cóż, dobra. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać, czy graliście w Super Meat Boya, co o nim myślicie. A tymczasem dzięki za obejrzenie kolejnych, e, kolejnego odcinka Czwórki po godzinach. I trzymajcie się, czwórka bez odbioru.